Julia Matuszewska, TP Info. Zapraszam na najświeższe informacje z gminy Tarnowo Podgórne. W ramach tegorocznej edycji budżetu inicjatyw społecznych zwycięskie projekty to Olimpiada Rodzinna Gminy Tarnowo Podgórne w Lusówku, Noc Świętojańska nad Jeziorem Lusowskim, która odbędzie się już 22 czerwca, oraz Wielkie Wiejskie Wesele w Wysogotowie. 20 czerwca Urząd Gminy Tarnowo Podgórne organizuje wyjazd na cmentarz Mauzoleum w Palmirach w celu uczczenia pamięci Agnieszki Dowbor-Muśnickiej. Delegacji jak co roku towarzyszyć będzie eskorta motocyklowa, której przewodzić będzie wójt gminy Tarnowo Podgórne Tadeusz Czajka. Motocykliści, którzy chcieliby wziąć udział w eskorcie, proszeni są o kontakt z Biurem Komunikacji Społecznej i Promocji. W wyborach do Parlamentu Europejskiego frekwencja w naszej gminie wyniosła 53,83%. Najbardziej aktywnym wyborczo sołectwem w naszej gminie okazały się Chyby, gdzie do urn poszło 66,97% uprawnionych do głosowania mieszkańców. Zgodnie z obietnicą Urzędu Gminy Tarnowo Podgórne, sołectwo to otrzymuje 10 tysięcy złotych, które może przeznaczyć na integrację mieszkańców. 22 czerwca o godzinie 17 w Przeźmierowie odbędzie się impreza z okazji przywitania lata – Wianki. Sport, lekkoatletyka. 62 zawodników wzięło udział w czwórboju lekkoatletycznym dla osób niepełnosprawnych, który odbył się w minionym tygodniu w Tarnowie Podgórnym. Koszykówka. Legia Lotto 3x3 Warszawa zwyciężyła w turnieju koszykarskim rozegranym w Tarnowie Podgórnym w ramach Lotto Quest 3x3. Drużyny Tarnovii Basket zajęły 7., 8. i 9. miejsce. Na naszej stronie internetowej podane są nazwiska najlepszych zawodników poszczególnych konkurencji sportowych rozegranych w ramach strefy sportu podczas Dni Gminy Tarnowo Podgórne. Piłka nożna. 30 czerwca o godzinie 9 na boisku przy hali Osir w Baranowie odbędzie się turniej piłki nożnej w ramach 20. edycji rankingu sołectw gminy Tarnowo Podgórne. Link do regulaminu zawodów dostępny jest na naszej stronie internetowej. Kultura, teatr. Gminny Ośrodek Kultury Sezam zachęca do obejrzenia na swoim kanale YouTube wszystkich spektakli powstałych w ramach 22. edycji projektu Teatr w każdej wiosce. Po szczegóły dotyczące wydarzeń zapraszamy na tp.info.pl oraz na nasz profil facebookowy TP Info. Zachęcam do obserwowania naszych kanałów na Facebook i YouTube. Dziękuję Państwu serdecznie i zapraszam na kolejne wiadomości z gminy Tarnowo Podgórne już za tydzień.